Michał Winnicki, podinspektor do spraw obsługi inwestora i rozwoju gospodarczego.
Co pan sądzi o przynależności Polski do Unii Europejskiej?
No, myślę, że te 10 lat przynależności na pewno wpłynęło pozytywnie na rozwój kraju. Dużo inwestycji, które zostały zrealizowane dzięki środkom unijnym, na pewno bardzo zmieniły nasze miasto, region, pozwoliły na rozwój gospodarczy.
W jakich pan obszarach zdaniem gospodarki występują największe dochody dofinansowania?
Ciężko jest mi określić, w jakim obszarze gospodarki, ponieważ jakby programy skierowane do przedsiębiorców na pewno nie są przez nas obsługiwane bezpośrednio, tylko przez instytucje zarządzające tymi środkami. Natomiast na pewno największy nacisk jest kładziony na rozwój innowacji w gospodarce.
Jakie widzi pan nowe możliwości, które daje nam członkostwo w Unii Europejskiej?
Nowe możliwości. A w jakim zakresie?
Życia codziennego, czy to jakoś to ułatwiło na przykład?
Czy ułatwiło?
Czy można jakieś nowe rzeczy wprowadzić z dofinansowania?
Jeśli chodzi o dofinansowanie, na pewno, no tak jak mówiłem, już wiele powstało w ciągu tych 10 lat inwestycji. Między innymi z takich, myślę, że z najciekawszych rzeczy to na pewno inwestycje, które powstały na rzecz rozwoju Parku Przemysłowego Nowoczesnych Technologii i zresztą Stargardzkiego Parku Przemysłowego. Dzięki dofinansowaniu z Unii udało się wybudować tam drogi, kanalizację sanitarną, no i przyciągnąć inwestorów, którzy tworzą nowe miejsca pracy.
Co zmieniłby pan w obecnym systemie funkcjonowania w Unii Europejskiej?
Funkcjonowania w Unii czy samych funduszy?
No, funkcjonowania.
Ciężko mi powiedzieć, ponieważ myślę, że jest to raczej kwestia polityki bardziej krajowej niż takiej lokalnej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Mam mówić?
Tak. To się wytnie.
Nazywam się Leżała, imię Tadeusz. Jestem wiceprzewodniczącym Związku Emerytów i Rencistów w Stargardzie Szczecińskim. Działamy w bardzo szerokim zakresie dla emerytów i rencistów, i inwalidów.
No i dobra.
Pytanie.
Więc zadam teraz panu kilka pytań. Na przykład, czy uważa pan, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
Tak.
A czy interesuje pana temat Unii Europejskiej?
Tak.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w pana środowisku?
Tak, występuje.
Czy zmieniłby pan coś w funkcjonowaniu Unii Europejskiej?
Tak.
A co nie podoba się panu w Unii Europejskiej?
Unia Europejska nieraz wymyśla przepisy, które są moim zdaniem bzdurne. Jeśli chodzi, na przykład zakaz był ostatnio szeroki, że zakaz wędzenia, bo to środowisku szkodzi, a to jest nieprawda. I inne takie przepisy, które są takie, no, które nie są jakoś tak zgodne z opinią publiczną. Nie podoba się to ludziom, Polakom szczególnie. Ale Unia Europejska wymyśla i trzeba się dostosować do tego.
Dziękuję bardzo. Czy uważają Państwo, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
Tak.
No jak najbardziej tak.
Czy interesuje Państwa temat Unii Europejskiej?
Oczywiście, że tak.
No, w miarę swoich kompetencji i możliwości, to co jest do uzyskania, to jak najbardziej tym się interesuję.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Państwa środowisku?
Tak, oczywiście.
Czy zmieniliby Państwo coś w funkcjonowaniu Unii Europejskiej?
Oj, wiele rzeczy, ale to chyba trzeba mieć dużo czasu, żeby to wszystko powymieniać.
Tak samo uważam.
A co nie podoba się Państwu w Unii Europejskiej?
Niejednolitość przepisów.
Brak synchronizacji wszystkich działań gospodarczych, niejasne to są te przepisy wszystkie. Przepisy nie są publikowane do wiadomości, są niezrozumiałe dla społeczeństwa.
Dziękuję. Czy wiesz, jakie korzyści przynosi integracja państw Unii Europejskiej?
Nie. Nie.
Tutaj. Czy jesteś na bieżąco w temacie projektów Unii Europejskiej?
Nie. Nie.
Czy interesuje Cię temat Unii Europejskiej?
Nie. Nie.
Czy pomoc z funduszy Unii Europejskiej występuje w Twoim środowisku?
Caritas.
Czy uważasz, że przynależność Polski do Unii Europejskiej jest korzystna?
No tak, jest.
Czy interesuje Cię temat Unii Europejskiej?
Nie.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Twoim środowisku?
No tak, no wszędzie są, no.
Dziękuję. Czy uważacie, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
Oczywiście, że nie, to są złodziei.
Nie.
Czy interesuje Was temat Unii Europejskiej?
Tak, bardzo.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Waszym środowisku?
Nie. Nie.
Dziękuję. Czy uważa Pan, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
Tak, bardzo, ponieważ zyskaliśmy na tym bardzo dużo i tak.
Czy interesuje Pana temat Unii Europejskiej?
Nie.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej jest korzystna, występuje w Pana środowisku?
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję.
Mówił dla nas Franek.
Czy uważacie, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
To mnie zaskoczyłaś, ci powiem.
Tak. Czy interesuje Was temat Unii Europejskiej?
Nie. Nie.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Waszym środowisku?
Tak.
Dziękuję.
Okej.
Czy uważasz, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
Tak, uważam, że przynależność Polski do Unii Europejskiej jest
Robert, to się nagrywa.
korzystna, ponieważ mamy z tego dużo korzyści, na przykład pieniądze lub pomoc w sprawach wojennych.
Czy interesuje Cię temat Unii Europejskiej?
Niezbyt.
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Twoim środowisku?
No, tak, występuje między innymi remont mostu przy ulicy Konopnickiej.
Dziękuję. Czy uważasz, że przynależność do Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski?
No tak.
Czy interesuje Cię temat Unii Europejskiej?
No tak częściowo, bo nie za bardzo wiem, co tam się dzieje ogólnie, ale...
Czy pomoc ze środków Unii Europejskiej występuje w Twoim środowisku?
Oczywiście, że tak.
Dziękuję. 30% ludności interesuje się tematem Unii Europejskiej. Zaledwie 20% jest na bieżąco w temacie projektów Unii. 70% dostrzega pomoc z funduszy europejskich w swoim środowisku. A 60% ludzi nie zdaje sobie sprawy z korzyści, jakie przynosi integracja państw Unii.